Cześć, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co zapowiedziałem w poprzednim filmie, czyli o szamponie Black. Zaczniemy sobie odcinki od szamponu Black, a to dlatego, że jest to szampon, który moim zdaniem powinna mieć każda kobieta i każdy mężczyzna w swojej kosmetycznej kosmetyczce, tak to powiem. I zacznijmy sobie od tego, że ja mam ten szampon od marca i zostało go gdzieś tyle. Jest, przypominam, już prawie, <laughs> prawie, no już jest wrzesień w sumie. Także na tyle mi starczył, przy czym ja myłem jeszcze głowę innym osobom, robiłem detoksy, pożyczałem ten szampon i mam go jeszcze tyle. Dlaczego tyle go mam? Mam go dlatego, że na jedno mycie tego szamponu, ja Wam pokażę, ile się używa. Używa się dosłownie tyle. Zobaczcie, jaki on jest gęsty. I patrzcie, co się teraz stanie. Ja sobie go rozcieram w dłoniach i moje dłonie są momentalnie białe. Dlaczego? Ponieważ ten szampon jest koncentratem. Oznacza to tyle, że produkt jest tak skoncentrowany, że na jedno mycie wystarczy tyle szamponu. Czynność wykonujemy dwukrotnie, ponieważ myjemy sobie dwa razy. Dlaczego? Za pierwszym razem rozpuszczamy sobie brud, cały, który nam się gromadzi na włosach w ciągu dnia, cały sebum, spłukujemy i za drugim razem myjemy sobie, czyli tak zwane mycie właściwe. Dlaczego to jest tak ważne, żeby myć dwa razy? Właśnie dlatego, żeby za drugim razem usunąć to, co nam się rozpuściło i żeby odżywić mieszki włosowe. No i słuchajcie, zacznijmy sobie od tego, że szampon Black kiedyś jeszcze w sprzedaży był dopis men, ponieważ uwielbiali go mężczyźni, jest bardzo świeży, zresztą moje ręce pachną miętą, ponieważ mamy miętę, mamy rozmaryn, te olejki, przez co szampon dawał takie fajne chłodzenie na głowie i dawał nam również efekt objętości włosów, czyli one nie były takie oklapnięte. Natomiast zaczęły go podkradać kobiety mężczyznom w łazience i zobaczyły, że produkt idealnie usuwa zanieczyszczenia środowiskowe i zanieczyszczenia ze skóry głowy, nawilża i przede wszystkim pobudza porost włosa. I to bardzo intensywnie, ponieważ w tym szamponie, jak w większości naszych szamponów, jest tak zwany kapiksyl, czyli zastrzeżony patent firmy Monat. Kapiksyl jest wyciągiem z koniczyny, która powoduje odżywienie, pogrubienie i więcej tych włosów tak naprawdę. Dlatego to jest idealny szampon na porost włosa u mężczyzn. Jest genialny w połączeniu z olejkiem. O olejku opowiem też w kolejnym odcinku. I genialnie sprawdza się właśnie przy na przykład atopowym zapaleniu skóry. Dalej, możemy używać ten szampon samodzielnie, ponieważ ma odżywkę, ale przy krótkich włosach. Jeżeli mamy długie włosy, no to już zalecam tutaj stosować również dodatkową odżywkę w przypadku na przykład kobiet i mężczyzn o długich włosach.
Blondynki, coś dla Was. Często po farbowaniu, kiedy wychodzimy od fryzjera, mamy ładne refleksy, mamy ładnie stonowane włosy. Ten efekt szybko mija, bo spłukujemy sobie tym naszym szamponem drogeryjnym chociażby cały kolor z głowy. Ten szampon spowoduje, że Wasze włosy nabiorą blasku, nabiorą takiego ładnego, platynowego odcienia i spowoduje też przedłużenie koloru, co jest bardzo ważne, żeby nie chodzić co miesiąc, co półtora do fryzjera, robić sobie tonowanie włosów. Dalej. Szampon do skóry głowy, która się przetłuszcza. Jest rewelacyjny, ponieważ powoduje, że włosy są odbite od nasady. Jest bardzo długo ten efekt świeżości właśnie przez ten mentol, przez rozmaryn. I dodatkowo usuwa bardzo dobrze zanieczyszczenia i powoduje to, że przy regularnym używaniu te włosy faktycznie aż tak się nie przetłuszczają. Przy brunetkach, bo brunetki niestety, trzeba to powiedzieć, mają częściej tłuste włosy, przynajmniej ja zauważyłem z tego, że szybciej się po prostu przetłuszczają niż u blondynek, bo u blondynek są to raczej suche włosy, u brunetek są to z reguły włosy zdrowsze, jeżeli one nie są rozjaśniane. Tak więc ten szampon musisz mieć, kiedy używasz sobie, zapomniałem o najważniejszym, kiedy przechodzimy detoks, kiedy ściągamy sobie nadbudowania, kiedy widzimy, że nasza skóra na przykład nadmiernie produkuje wtedy na skórze głowy łój, kiedy nasza skóra się bardziej właśnie przetłuszcza, kiedy chcemy sobie bardziej ściągnąć zanieczyszczenia środowiskowe i silikony z włosów, ze skóry głowy, żeby odlepić, żeby nasza skóra mogła oddychać, również ten black będzie genialny. Co Wam chcę jeszcze powiedzieć o tym blacku? W sumie ja go cenię głównie za to, że kiedy ja nie mam czasu umyć sobie szamponem odżywką, no to mogę sobie dać tylko i wyłącznie blackiem, bo mi on wystarcza przy takich włosach jak ja mam. Akurat teraz mam loczki, normalnie one mają około 10 cm. I jest ok. Ale pamiętajcie, że raczej sobie używamy blacka, na przykład blondynki, co trzecie mycie włosów, czyli raz na trzy mycia używamy sobie, dwa razy myjemy blackiem, dajemy sobie odżywkę na włosy i mamy super połączenie, więc ten szampon jest naprawdę świetny. I mówię, cena do jakości wcale nie kosztuje dużo. Marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, 5 miesięcy. Jeszcze starczy właśnie na wrzesień, czyli będzie praktycznie szampon na pół roku, a używam go najczęściej. Rzadko kiedy używam moich innych szamponów, o których Wam opowiem, bo Black się sprawdza świetnie.
Więc moi drodzy, jeżeli macie jakiekolwiek pytania lub chcielibyście posiadać ten produkt, no to napiszcie do mnie. Na dole w komentarzu będzie link do mojej grupy na Facebooku włosowej, jak zarówno na Instagrama i na maila, także możecie tam śmiało pisać o zapytania i chętnie oczywiście dobiorę Wam pielęgnację indywidualnie do Waszych potrzeb, ponieważ pamiętajmy o tym, że pielęgnację dobieramy indywidualnie, nigdy sami, ponieważ ja jestem od tego, żeby Wam pomóc, żeby dbać o Wasze włosy, także piszcie śmiało, dobierzemy sobie odpowiednią pielęgnację i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!